No hejka, z tej strony Fafnior i witam was w omówieniu 175 rozdziału mangi Chainsaw Man. Przebudzony Pochita jest niepowstrzymaną siłą natury. Wymazanie konceptów takich jak ośmiornica, buzia, śnieg czy gorycz nie były zupełnie przypadkowe, gdyż jak mogliśmy zauważyć w pierwszej części, zachowanie Pochity wydaje się mieć pewien schemat. Przykładowo Pochita, idąc na randkę z Kobeni, idąc na ogromnego burgera, próbował spełnić jego marzenia, których jemu samemu nie było dane. W tym przypadku obserwujemy drugą stronę monety, gdyż Pochita usuwa koncepty, które Denjiemu wyjątkowo źle się kojarzą. Od takich oczywistości jak to, że ośmiornica jest naturalnie połączona z Yoshidą, który bezpośrednio bądź pośrednio przyczynił się do zabójstwa Nayuty, buzia i gorycz mogą być połączone z pocałunkami, których doznawał. Bełt Himeno, odcięcie języka Reze, aż w końcu instrumentalny pocałunek Yoru. Wiążą się nie tylko z gorzkim smakiem, który mógł wystąpić poprzez na przykład wymioty wspomnianej Himeno, ale również z goryczą, jakie niosło jego życie. Śnieg natomiast odnosi się do Akiego. Mimo że Pochita wtedy nie był przebudzony, naturalnie ma dostęp do emocji i wspomnień Denjiego z racji, że jest jego sercem. I pośród tej dramatycznej, brutalnej kakofonii Pochita zwraca na siebie uwagę przechodniów, a konkretnie jednego, który obserwował go, kiedy pożerał prawdopodobnie diabła ust. Widok diabła w obecnych czasach nie jest niczym niezwykłym, aczkolwiek Pochita naturalnie jest podkręconą wersją fake soulmanów, którzy aktualnie budzą największy strach. Oczywiście naturalnym instynktem pochodzącym z gadziego mózgu jest to, że kiedy widzimy zagrożenie, mamy raczej tylko dwie opcje. Jest nią albo ucieczka, albo walka. I raczej nie spodziewamy się, że którykolwiek z przechodniów wybierze tą drugą opcję. Kiedy Pochita się poruszył, cały tłum ludzi zaczął się rozbiegać. Czarny Chainsaw Man rozgląda się, jak gdyby poszukiwał kolejnego celu, który może wymazać. I w tym momencie biegnie na niego trójka ludzi z włóczniami. Być może są to ludzie powiązani jakoś z prorokiem, który przewijał się w pewnych momentach, takich jak śmierć Nayuty, w której tam wszyscy mieli włócznie, dźgali wtedy Denjiego i prawdopodobnie zrobili to samo z Nayutą. Pikinierzy wymierzają w niego atak, ale włócznie po prostu się łamią. Aura Pochity jest tu dewastująca. Ich głowy po prostu lecą w powietrze. Reszta dzikiego tłumu po prostu zaczyna uciekać razem ze wszystkimi przechodniami. I tutaj pojawia się nasz powracający antagonista, sam Katana Man, który zachowuje się, jakby myślał, że jest tutaj głównym bohaterem. To już jego czwarta albo piąta konfrontacja i przypomina mi nieco postać Sonika z One Punch Mana, bo Sonic właśnie też był taką postacią, że bardzo aspirował do tego, aby pokonać Saitamę i za każdym razem był coraz bardziej upokarzany. W tym wypadku również Pochita jest na zupełnie innym poziomie, jednak Katana Man emituje tutaj gigantyczną aurę pewności siebie. Zaczyna przybierać swoją legendarną pozę i nagle widzimy, że bezpieczeństwo publiczne zaczęło zawierać jeszcze więcej kontraktów z diabłem starzenia się, gdyż na troszkę szerszych lustrach widzimy dwa rozkazy uderzenia i w tym samym momencie, gdy Katana Man zbiera się do ataku, po prawej i lewej stronie Pochity pojawiają się lustra, z których dobiega atak Aging Devila. A jakby tego było mało, z góry widzimy Yoru, która ma jakąś katanę, która jest zrobiona pewnie z jakiegoś losowego demona, więc naturalnie raczej nie jest zbyt silna, zwłaszcza że Pochita jest teraz dużo, dużo silniejszy niż był przykładowo w pierwszym parcie, bo pamiętajmy, że Makima, ocieplając wizerunek Chainsawmana w mediach i opinii publicznej, tak naprawdę osłabiła go, bo chciała go naturalnie pokonać. Tutaj kościół Chainsawmana zrobił rzecz odwrotną, tak? I cała trójka rzuca się do ataku, ale nagle coś jest nie tak. Widzimy, jak diabeł starzenia się wyjmuje swoje odcięte dłonie. Ostatnio stracił palce, teraz nie ma rąk, no ale on teoretycznie nie ma nic przeciwko temu, aby zostać nawet totalnie wymazanym. Swoją drogą znalazłem bardzo ciekawą teorię na Reddicie odnośnie designu Aging Devila. Pamiętamy, że podtrzymywali go jacyś ludzie, którzy również mieli odcięte dłonie. I ktoś na japońskim Twitterze zapostował, że może to mieć głębsze znaczenie, a mianowicie w japońskiej kulturze rodzice oczekują, że ich dziecko będzie na starość ich utrzymywać, więc niejako ludzie podtrzymujący Aging Devila pozbawieni dłoni mogą symbolizować brak wyboru w utrzymywaniu starszego pokolenia, w tym przypadku swoich własnych rodziców. Dodając do tego fakt, że dużo japońskich rodzin ma na przykład tylko jedno dziecko. Oczywiście nie jest to tylko problem Japonii, ale o to chodzi w tym konkretnym kontekście, tak? I pozbawiony dłoni, a raczej całych rąk jest również Katana Man. I Pochita nie wymazał konceptu dłoni ani nic z tych rzeczy, dlatego że dłoń Aging Devila leży na przykład na ziemi, więc została odcięta. Jakby tego było mało, Pochita jeszcze dokłada i odcina mu głowę, jego ciało upada na Yoru i w tym momencie widzimy również bliżej miecz, który miała na sobie Yoru. I pamiętacie scenę, w której jeszcze były wymazane uszy, jak Yoru tak bardzo ciekawie się uśmiechnęła, tak jakby miała jakiś plan. Z bliska rękojeść tej katany wygląda troszeczkę jak sushi z tłustym tuńczykiem, a pamiętacie, jaka rzecz była tutaj tłustym tuńczykiem? Co jeśli Yoru zrobiła tę broń z Nayuty, z głowy Nayuty? To by pasowało do tego, że Asia miałaby dość duże wyrzuty sumienia, a z drugiej strony Nayuta była w tym momencie nie do uratowania. Yoru może postrzegać Nayutę jako swoją własność z racji tego, iż demon kontroli jest jej siostrą. No ale mimo wszystko zdewastowałaby teoretyczne zwłoki niesamowicie istotnej osoby, wręcz powodu do życia dla swojego przyszłego ex. Yoru zerka w kierunku głowy Katanamena, tak jakby zastanawiała się, czy może w tym wypadku nie jest w stanie przemienić go w broń, ale chyba stwierdza, że byłaby to dość słaba broń, bo po prostu kopie jego ciało w bok i wstaje na proste nogi. I kiedy wstaje, okazuje się, że Asia również straciła obie ręce. Więc pytanie, czy Yoru w tym momencie jest w stanie zamieniać jeszcze jakkolwiek przedmioty bądź ludzi w bronie. Wydaje mi się, że tak, dlatego że dowiedzieliśmy się, że kiedy moc Chainsawmana wzrosła razem z wojną, Yoru była w stanie zamieniać rzeczy bezdotykowo, ale nadal musiała wypowiadać nazwę tego, co zamierza stworzyć. Natomiast mam wrażenie, że w momencie, w którym Pochita zaczął działać, opinia publiczna mogła w jakiś sposób to nadawać i strach przed wojną i Chainsawmanem mógł jeszcze bardziej wzrosnąć, a co za tym idzie, co jeśli Yoru jest w stanie zamieniać teraz rzeczy samą myślą, tak? Więc nie musiałaby wtedy mieć buzi, żeby wypowiadać te wszystkie nazwy. I to wszystko wygląda jak kompletna, decydująca bitwa. Aura z tego rozdziału jest naprawdę przytłaczająca i Yoru też zaczyna to odczuwać, bo jednak upadła na kolano. I tutaj Pochita robi takie bardzo memiczne spojrzenie, jeśli wiecie, o co mi chodzi, które zrobił identycznie do Kobeni w pierwszym parcie i również Yoshida zrobił takie do Denjiego, kiedy ostrzegał go, że jeśli zamieni się w Chainsawmana, to Nayuta zginie. I kiedy Pochita delikatnie zbliża się w kierunku Yoru, bo są bardzo blisko siebie, mamy taki niezręczny i dwuznaczny moment, bo możemy zinterpretować piłę, którą widzicie na ekranie, jako niekoniecznie piłę, która pochodzi z jego ręki, jeśli wiecie, co mam na myśli. I gdy Yoru unosi wzrok, wygląda to tak, jakby całe życie przeleciało jej przed oczami, a jej blizna zaczęła krwawić. I to się dzieje dlatego, że z lewej strony kadru mamy coś, co wskazuje na to, że czeka nas wspomnienie Yoru. Podsumowując ten rozdział, zupełnie się nie spodziewałem takiego obrotu wydarzeń. Myślałem, że Yoru będzie jakkolwiek w stanie zagrozić Pochicie, ale ona sama nie była gotowa na zagrożenie, z którym się mierzyła. Ale myślę, że wszyscy nie byli na to gotowi, bo jedyną osobą, która może w tym momencie jakoś odwrócić szalę, czyli okiełznać Pochitę, jest Fami, która zupełnie zniknęła. A nie wydaje mi się, żeby po prostu zbiegła z miejsca zdarzenia, tak? I teraz podsumowując ten rozdział, czy Yoru zostanie pożarta, czy może przyjmie do siebie Big Black Chainsawmana? To jest to, za co uwielbiam, a wręcz kocham tą serię, mianowicie, że ona może iść dosłownie w każdym kierunku i nawet rozdziały takie jak ten, w których nie mamy ani grama tekstu, wywołują we mnie tyle niesamowitych emocji, które udowadniają mi, że Fujimoto jest w swoim piku. I niestety za tydzień mamy przerwę, więc dajcie znać, co wy o tym myślicie, dajcie łapkę w górę, suba i pozostańcie szaleni, moi drodzy. Giahahahaha.